Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku, który wczoraj wbił 456 poziom, więc jestem z tego bardzo zadowolony. Troszeczkę tak niespodziewanie, powiem szczerze, że jest ten poziom dzisiaj, no ale zobaczcie, no niedużo tutaj nadrobiliśmy, 45 milionów tylko. Więc nie jest naprawdę źle. Bardzo fajnie, że to się udało. Odebraliśmy przygodomat, więc pewnie też dlatego tutaj ten poziom wpadł. Więc myślę, że możemy zacząć. A ja przypominam Wam o łapeczce w górę, przypominam o komentarzu, subiku, jeśli go jeszcze nie macie na kanale, bo lecimy po 340 subów. <clears throat> No i przypominam również o linkach w opisie, czyli Fundusz Wsparcia na PC i Discord dla widzów. No my już zaczynamy. Na pewno sprzedajemy ten klejnot, bo nam tutaj nie będzie do niczego potrzebny. Tutaj coś nam się świeci w twierdzy, prawdopodobnie będzie to drugi klejnot, bo tamten był wieczorny chyba. Dałem, a teraz dostajemy ten ranny, więc spoko, to możemy sobie ciachnąć. Tutaj na razie nic nie robimy, jeśli chodzi o to. No to jest słabe, więc niestety wyrzucamy. No ale dzisiaj jest piątek, jak wiecie, jako że piątek, no to wiedźma wyjmuje wszystko, bo jest jej event. No zobaczmy, jakie te eventy tutaj dzisiaj są. <clears throat> PD, czyli Omniboom. Czy ja mam Omnibooma? To jest pytanie. A, no tutaj to mam. Myślałem, że to był 50. No dobra. No to na pewno trzeba będzie złapać Omnibooma, kto go nie ma. Na pewno pirodliszkę ktoś jak nie ma, to też zachęcam do złapania. Sterylne sedesy, więc tutaj też aurę trzeba podnosić. No, wiedźmowy taniec, no to cały ekwipunek możemy wrzucić do wiedźmy. Piaski czasu, no to możemy trafić jakieś klepsydry w gabinecie <clears throat> i od hazardzisty więcej. No i zobaczymy, co tam dalej. No i kocioł w kuźni, 15 rozmontowań. No to już jest takie średnie, bym powiedział, bardzo średnie. No ale idziemy do wiedźmy, tylko najpierw sobie wyrzucimy jakiś przedmiot do toalety, na pewno epika, bo musimy sobie podbić sterylne sedesy. Więc tak to zróbmy <clears throat> i zobaczmy, jak tam nasza aura, bo ona tutaj zbliżała się ku końcowi. No dokładnie, mamy 1000 na 1000, więc od razu zróbmy puszczonko. Dostaliśmy broń, szkoda, że na 5 stat, ale jest za 20 baniek, więc no na pewno pójdzie do kociołka. Tutaj w gabinecie magii niestety żadnej klepsydry. Tutaj nic też ciekawego nie ma, więc idziemy do wiedźmy pohandlować.
No to handlujemy. Na pewno ta broń za 20 baniek. To za 4 możemy sprzedać. Za 4 możemy sprzedać, za 4 możemy sprzedać. No to jest za tanie, żeby to sprzedać, więc to pójdzie na rozmontowanie. 2 miliony możemy sprzedać, 4 jak najbardziej. Sprzedajemy, sprzedajemy 2 miliony. No, rozmontujmy. To może rozmontujmy. 5 milionów bierzemy, 5 milionów bierzemy i 5 milionów bierzemy. <clears throat> Więc troszkę zarobiliśmy już. Epiki oczywiście muszą zostać. Tutaj na stojaku też mam same epiki, więc one zostają, więc tutaj się nie martwimy. Idziemy na koło. Zobaczymy, co tutaj się nam uda zdobyć. No, ostatnio pisaliście mi, że o tych Lucky Coinsach, więc specjalnie na odcinek udało mi się nafarmić. Wczoraj miałem troszkę czasu i udało mi się nafarmić te 190 Lucky Coinsów. No, było ciężko, no ale jakoś mi się udało. Straciłem trochę czasu, przyznaję, trochę czasu straciłem na to, no ale chociaż na jeden odcinek się udało. Także zakręcimy sobie dzisiaj za darmożkę <clears throat> bez wydawania grzybków i zobaczymy. Expik, drewno, grzybki, dusze, złoto, złoto jest spoko, jakieś itemy może, koła, drugie złoto tam było, trzecie złoto, trochę znowu expa, grzybki, jest item, okej, grzybki, grzybki to chyba 12 albo 15 grzybów. Dzisiaj. Dokładnie, gdzie są te 3 miliony? Możemy wrócić do kociołka. Robimy. A dlaczego by nie? To teraz tak, arenka na pewno. Na pewno arenka i sobie może strzelimy tego maga. Przegraliśmy. No to teraz to pupila. Lila ryś na 180, nie, na 179. Oko na 153 i sowilk 44 i skarabara 173 na ten moment. Dzisiaj mamy wodę, więc może tutaj nasza ryba zostanie lekko dokarmiona, więc zobaczmy, czym by tu pójść na początek. Może tą wodą na tego Duliego 1259. Zobaczymy. No spoko, udało się bez problemu raczej. Więc to mamy zrobione i bardzo, bardzo dobrze. Tu jeszcze się to zbiera. Zbiera. Jaki jest plakat? Udany atak na twierdzę.
Dosyć ciekawe, bo tutaj bardzo, bardzo rzadko atakuje. I jestem bardzo ciekawy, czy w ogóle znajdziemy jakiegoś tutaj przeciwnika. No dobra, udało się dość szybko znaleźć przeciwnika, który coś tam nam da. I wejdziemy sobie do niego jak za darmo. Więc zrobiliśmy plakat, 21 milionów wpadło. Spoko. Jak my tutaj w ogóle stoimy? O, zaakceptować ataki. Z hydrą. Siedmiogłowa hydra dzisiaj 58%. <clears throat> Dobrze by było dzisiaj ją zbić, żeby na jutro mieć ósemkę, ale będzie raczej ciężko. No tutaj ten fucking chyba już jednak nie wróci, tak mi się wydaje, bo to jest dość dużo, więc będę musiał pogadać z Protexem, żeby tutaj poszukał jakiejś podmianki. Więc dobra, to mamy ogarnięte. Więc idziemy na karczmę. Idziemy na karczmę i teraz pytanie. <laughs> Czy bierzemy misję typowo pod expa, czy bierzemy misję typowo z przedmiotami? 2 za 10. Tą pierwszą misję możemy wziąć taką, bo sobie ten to sprzedamy. Teraz patrzymy. No jak nie będzie nic ciekawego, to będziemy brać misję na expa. Jak będą jakieś itemki, o, w sumie z takich itemków też można, z takich misji też może nam coś tutaj polecieć, więc ciekawe, ciekawy metal. Spoko, może być. Chociaż ej, nie bardzo. Dobra, siódemka za 12 i jeszcze 5 milionów z itemu. To byśmy tu chcieli wziąć. Tutaj musimy tą dwójkę. Jeszcze klepsydrę dodatkowo musieliśmy chapnąć. Tutaj jest fajna misja na expa, więc bierzemy. <clears throat> Tak jak wiecie, no to w weekendy expa. Ja tutaj idę na expa. No bo jest zdecydowanie lepiej mi tak grać na tym wojowniku. Troszkę może golda stracimy przez to. Ale nadrobimy trochę expa, więc coś za coś. Tutaj siódemka za 6 milionów jest spoko. A i tak te osoby, które tam dostały te 3 levele przez błąd, to i tak ich nie nadgonię, więc mogę sobie grać tak jak chcę. Nie muszę się tu niczym przejmować, więc po prostu sobie klikam.
Tutaj może tą piątkę sobie weźmiemy za 2,5. Dostaliśmy śliwkę, więc śliwka jest spoko. Czerwona. Szkoda, że z klepsydrą, ale ładna czerwona, naprawdę ładna czerwona. Możemy sobie ją przygarnąć. Tutaj piątka za 4. Proszę znowu klepsydra. Te klepsydry raczej tutaj powinni wyłączyć na czas awki. Przynajmniej na taki event. W gabinecie magii mogą być jak najbardziej. Ale w awce to mi troszkę przeszkadzają. Dobra, tutaj powiedzmy, że tą piątkę też sobie machniemy. 3800. Dyszka za 6 to raczej nie bardzo. Tutaj siódemkę za 6 sobie weźmiemy nawet. Dostaniemy metal. Wolałbym odłamki, szczerze mówiąc. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I znowu metal. Znowu metal. <clears throat> Piątka za 700, dwójka za 800. Dobra, spróbujmy. Może tutaj wypadnie nam jakaś fajna misja. Średnio, ale przynajmniej śliwkę dostaliśmy. Więc ryba dzisiaj już jest nakarmiona, to na pewno. Idziemy na kolejny pasek. Idziemy na drugi pasek. Tutaj jakieś bułki za 5. Weźmiemy dwójkę. Piątka za 3600. Też bardzo chętnie. Aż tutaj jakieś jabłko nam się trafiło. Tutaj siódemka za 5700 to też jest naprawdę spoko misja. Wydała grzybka. I co mamy dalej? No tutaj chyba tą siódemkę trzeba będzie wziąć 4, chociaż to jest mało opłacalne. Może powinienem wziąć tą piątkę. Tutaj właśnie piątkę za 3400, kurde, metal. W sumie mógłbym to sobie zostawiać i później przerzucić na postać, bo mamy tyle miejsca, że to jest teraz szok. Dawno tyle miejsca nie miałem, no ale wiedźma robi swoje. Tutaj weźmiemy dziesiątkę za 7. Pewno. Co byśmy tu chcieli? No weźmy to. Tutaj troszkę golda zarobimy przynajmniej. Tutaj dycha za 7, 700 i jest jeżyna. Jeżyna na dzisiaj już się nie da. Okay. Tutaj dyszka za 7 z klepsydrą. Dwójka za 1 800 000 ze śliwką. Ok. Cytrynek nie widać na razie. Żadnej chyba nie dostaliśmy. Truskawek właściwie też nie dostaliśmy żadnej. Więc miło by było, jakbyśmy tutaj jeszcze coś takiego <clears throat> dostali.
Nie wiem, czy to jest drugi pasek. Drugi pasek na razie. Więc jeszcze mamy trochę czasu, żeby coś dostać. Może jeszcze jakieś itemki wypadną tak po prostu. O. No zobaczymy to. 5 za 3800 to jest spoko misja. To by było taka dwójka za prawie 2 miliony. 1 900 000, więc rzadko się takie trafiają. No więc bardzo chętnie sobie tamtą misję przygarnąłem. 10 za 7. No musimy wziąć niestety klepsydrą. 5 za 3,5 też chętnie sobie wezmę i jeszcze odłamki dostaliśmy. I dobra, trzeci pasek przed nami. I oby tutaj jakieś fajne misje się trafiły. Może jakaś czerwona typowo na expa. Też nie było dzisiaj takiej typowo misji na expa czerwonej. Więc chętnie bym zobaczył taką misję, powiedzmy dyszkę za, nie wiem, 12 milionów. To jest 800 do kotła. Do kotła niech idzie. Zarabiamy jak najwięcej. Tutaj znowu jakaś misja typowo pod golda, ale chyba ją weźmiemy. Niech już będzie, że jedną czy tam dwie misje sobie zrobimy pod goldzika. Jak nie będzie naprawdę nic ciekawego z expem, idziemy dalej. Znowu metal nam wypadł, więc ten metal to już podejrzewam, że mamy tyle tego metalu, że to jest niepojęte. Nigdy tego nie wytracimy na tym koncie. Tutaj, kurczę, pytanie jest takie, czy dostaniemy tu item. Daliśmy klepsydrę. Niestety, więc tu możemy sobie wziąć tą krótką misję. No tutaj weźmiemy może tą. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Dwójka, niestety z klepsydrą. No ale jak trzeba, to trzeba. Nic tam ciekawego nie było. Tutaj musimy wziąć znowu tą piątkę z klepsydrą. Ojejku, no naprawdę dosyć kiepskie trafy nam się tutaj trzymają nas. Bo jak jest fajna misja, to jest klepsydra. Nie mamy szansy dostać tutaj kolejnych przedmiotów. O, jest truskawka. No to truskawkę wrzucamy na skarabarkę. Siódemka za 4700. Nie, no słabe te misje. 100. Czerwona, ale na golda. Ale wezmę, bo może się jakiś item trafi. Nie. Tutaj same dwójki, więc spoko. Możemy sobie chętnie to przygarnąć. Tylko dwójka za milion.
Powiedzmy, że tą dwójkę też sobie przygarnę. No tutaj siódemka 6 milionów to chętnie. W końcu coś dobrego. Tam dyszka typowo pod golda. To nas nie interesowało. Tu weźmiemy dwójkę, dostaliśmy odłamki. Tutaj coś, kurde, słabe te misje, ale mamy item przynajmniej do rozmontowania tylko do kociołka. 5 za 7. No i teraz pytanie, czy ryzykujemy? Chyba zaryzykuję. Czy dostaniemy dwójkę za 6 milionów? Może być ciężko, ale dostaliśmy dwójkę za 8 nawet. Więc zyskaliśmy na tym i jest spoko. No i wypijemy sobie ostatnie piwko. I to teraz dyszka za 7 chyba weźmiemy. I teraz musimy jakąś siódemkę może? Jest piątka, ok. I same piątki, niestety to piątka za 4400 też może być. Tutaj mamy ogarnięte. Możemy sobie ustawić wartę na 10 godzin. No epików do kotła nie sprzedaję, no bo wiadomo, że na stare sedesy i na później się nam przydadzą. Rozdajemy sobie statystyki, wytrzymałość. Powolutku nam to wszystko rośnie. Dzisiaj, no nie, dzisiaj jeszcze nie będziemy mieć 260 milionów zdrowia, no ale powolutku się zbliżamy. Dobra, więc to mamy ogarnięte. Tutaj oczywiście w lochach nic nie robimy. Standardowo możemy spróbować zaatakować znowu tego maga, bo on się tutaj nam pojawił i w końcu się udało, więc dobrze. To dobrze. Jeszcze tylko 9 ataków nam zostało. No i co teraz? W gildii pupila chyba zaatakowałem już, tak? Tutaj zakręciliśmy kołem, tutaj odebrałem runy. Także dół mamy zrobiony. W twierdzy odebrałem wszystko, co mogłem. Nie będziemy czekać na ten bug. Możemy sobie zaatakować tego In Your Face'a już na spokojnie, nie będziemy się tutaj niczym przejmować. Róbmy te ataki w podziemiu, będę potem miał wieczorem mniej roboty. I dobra, tu jeszcze dodajmy jedną wytrzymkę. 3 minuty do walki pupili, więc idziemy na hazardzistę. Idziemy na hazardzistę, zobaczymy, co hazardzista dzisiaj będzie nam chciał dać. I w ogóle coś nam będzie chciał dać. A na początek 4 kostki dusz. To brzmi dosyć optymistycznie. Klepsydry, nie klepsydry, tylko te odłamki. Chętnie bym przygarnął takie podwójne. Ale będzie ciężko. Widzę, że rzucił tylko na początek, na zachętę trochę dusz. To tyle. O, 2,5 tysiąca odłamków. To jest naprawdę spoko wynik. Może jeszcze coś byś rzucił, kolego. Chociaż jeszcze raz coś.
No jeszcze jedna próba. Kamień. Kamień na koniec. Niech będzie. Niech będzie. Dobry i 1 200 000 kamienia. Jak my tutaj stoimy z tymi surowcami. 1 600 000 i 1 800 000. Jakoś damy radę chyba. Jeśli chodzi tutaj o kolejną budowę kopalni klejnotów, która będzie za tydzień. No, więc dobra, to mamy ogarnięte. Więc hazardzista dzisiaj no, bardzo, bardzo przeciętny. Dobrze, że rzucił tylko te 2,5 tysiąca odłamków, bo tak to był bardzo, bardzo słaby. Jak my stoimy tutaj w ogóle z tymi odłamkami? 336 tysięcy odłamków, więc no tak średniawo, średniawo powiem szczerze. No ale jakoś powolutku będziemy sobie to zbierać. No oczywiście, że jeszcze tutaj nam 12 rozmontowań zostało, ale tego nie zrobimy, bo nie ma czego. No oczywiście mógłbym ruszyć lochy i rozmontować te przedmioty, ale na razie tych lochów nie ruszamy, no bo sami wiecie, że trzymamy je do 480 poziomu. Więc jeszcze trochę, jeszcze trochę. 24 poziomy, może 30, żeby tak być pewnym, no ale zobaczymy, jak się będzie sytuacja na serwerze rozwijała, więc jak już ktoś tam będzie na 490, powiedzmy 7 poziomie, to ja już 498 może nawet, to ja już chyba tam zacznę robić podchody pod te lochy, żeby zobaczyć, czy dam radę w ogóle dogonić te osoby. Więc dobra, tak to mniej więcej wygląda. Opowiedziałem, jak tu taktyka będzie wyglądać na przyszłość. I mamy 20 sekund do walki pupili, więc możemy się zastanowić, czym raczej zaatakujemy Hildegarda. 1243 karmienia, więc dość mało. Patrząc na to, że poprzedni przeciwnik też miał bardzo podobnie, to może albo pójdziemy wodą, albo spróbujemy sobie zaatakować ogniem. Ogień będzie bardzo ryzykowny, ale w sumie kto nie ryzykuje, ten wiecie co. Więc zobaczmy, może się uda. No niestety. Szkoda, szkoda, ale to nic. Odbijemy sobie to kiedyś. Kiedyś nasz ogień na wodę w końcu wygra. Więc tutaj raczej bullshitu nie było, chociaż mógł być delikatny. Nie będziemy tego sprawdzać. Więc właściwie na tym sobie zakończymy naszą przygodę dzisiejszą. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że oglądacie moje odcinki i liczę, że tak zostanie, że zostawicie dużo łapek w górę pod dzisiejszym odcinkiem. No i co? No, do zobaczenia w następnym odcinku, czyli na zabójcy, a tam będziemy sobie klikać trochę tornad. Także trzymajcie się ciepło i na razie.